To jest reklama Fixie Bike'ów.
Yeah, elegancko!
Co się stało? Ojejku!
No to wszyscy na początku tak myśleli, że no pojedziemy, pojedziemy, ale to zawsze tak jest, że się gada, a nikt koniec końców nigdzie nie jedzie.
Denis coś tam wspominał, pojedźmy sobie tam, takie zawody są w Polsce, odbywają się co roku w innych miastach. Coś tam tak gadał i gadał. Tam któregoś dnia na ostatnią chwilę pojechaliśmy kupić bilety na pociąg. To było chyba 2-3 dni przed. No i tak to wszystko szybko postępowało, że no kolejnego dnia już byliśmy w pociągu.
Dobra, cała ekipa jest. Pan Filip, pan Krzysztof, pan Mateusz, pan Lama.
Zaczął mi się rozkręcać wcześniej, nie?
9, 10, 10 osób z Gdańska, w zasadzie całkiem randomowych sobie osób, kupiło jednego dnia bilety, no i wtedy już było pewne, że jedziemy do tego Krakowa.
Przecież! Co tam seplenisz, ty kurde? 7 godzin zajęło nam podróż do Krakowa. Już jesteśmy, wpadliśmy trochę na jedzenie. I powiem szczerze, że było nieziemskie. Ale Kraków pierwsze wrażenie robi zajebiste. I mam nadzieję, że tak jak jest na początku teraz, dużo rowerzystów, tak zostanie. Zaraz lecimy na Cyclocross, więc trzymajcie kciuki.
Pojechaliśmy tam z Gabrielem.
Tak! Spotkaliśmy gościa w ogóle na jakimś gravelu takim wypasionym. Gościu był z Wielkiej Brytanii. Mega, mega w porządku. Gabriel, pozdrawiamy. Zakumplowaliśmy się, pojechaliśmy do warsztatu, on pojechał z nami i tam odbieraliśmy nasze pakiety.
Siemano. Skąd jesteście? Z Gdańska. Z Miasta.
A jak przyszliśmy do warsztatu, no to kurde, to w ogóle zapisy w warsztacie mnie mega zdziwiły, bo tak jak my sobie robimy te alejkaty w Trójmieście, tam składakowe, to jest taki, no my się uczymy, no jakby to są początki, trochę mizerne czasami, no ale zawsze coś się dzieje. No.
Nie,
Fajnie było, bo były takie prawdziwe zapisy, była lista, dostawało się numerek startowy na main race, który w ogóle był zajebiście zorganizowany, także zajebiście chłopaki z Krakowa to ogarnęliście.
Wziąłem, dzięki.
Te całe fanty, które tam rozdawaliście, czyli te plecaki Abusa, no zajebisty plecak, cały czas go używam. Używam czapeczka, Mati mi pokazuje.
Jesteś zadowolony, Stachu?
No, zombie gdzieś w środku jest, nie?
No tam było fajnie, tam to nie byli sami ludzie z Polski, też tutaj spotkaliśmy dwóch chłopaków z Niemiec, takiego Francisa i jego kolegę. I oni właśnie jeździli po tych wszystkich eventach rowerowych po całej Europie. I kurde, było widać w tych ludziach zajawę, to no po prostu był niezły melanż, kurde.
Odwiedziliśmy warsztat. Kurde, jaka forteca tutaj jest. Mamy nasze pakiety. Chłopaki są mega szczęśliwi. Dostaliśmy koszulki, czapki i nasze numery. Ja mam numerczek 102. Mega fajne chłopaki, naprawdę nie spodziewaliśmy się, że taka atmosfera tutaj będzie panowała na tym PCMC 2019. Dopiero co zaczynamy, ale już jest taka aura, że wiem tylko, że będzie lepiej, co nie? Więc tylko czekać. I nasza przygoda się totalnie zaczęła.
Co zrobić?
Dawaj, scena! Scena!
Stary, zajebiście.
Mr. Gino.
Włosy wyciąpane brylantyną, Mr. Gino.
Dobra.
Stars align for your touch. I wish I could show you But I won't, but I won't, but I won't.
Co powiesz o pierwszym Alejkacie?
O, to się zaczyna pierwszy alejkat.
Do Wieliczki i z powrotem.
No to ja głównie byłem kamerzystą, a jeździłem z tą kamerą, tam wszystko nagrywałem, ale stwierdziłem, no, że alejkata nie odpuszczę, co nie? No nie było takiej możliwości, bo uwielbiam to.
Jak się wszyscy zebrali pod tym pomnikiem, to było takie kurde, nieźle. To jest coś fajnego, jak jest tyle ludzi, którzy są zajarani.
Telefonu w ogóle nie miałem. On padł już dawno, dawno temu, więc jechałem na kompletnego czuja.
Zupełnie inny manifest niż te, które myśmy robili na naszych alejkatach, więc jak każdy zobaczył ten manifest, to się obsraliśmy, nie wiedzieliśmy, co robić.
No to ja tam spokojnie podszedłem po ten manifest, wziąłem go i dalej w sumie w ogóle nie wiedziałem, gdzie ja mam jechać. Kompletnie nikt z nas nie znał Krakowa, nawet jednej miejscówki. Byliśmy tam chyba dopiero drugi dzień, z tego co pamiętam.
Nie, był jeden, który znał Kraków. From North London.
No London był nasz kolega <laughs> Filip
Uncle Philip is going wild. Ah!
Oh my god, he went crazy, nigga.
Oh shit!
<laughs> na składaku. Gościu przechodził i powiedział, że chce zrobić zdjęcie, stary.
Proszę.
No, ale ja nie jechałem z Filipem. Ja się zgubiłem w akcji, oni sobie tam pojechali gdzieś. No i odłączyłem się, dałem dzidę i patrzę, jacyś ludzie. No to mówię, dzida za nimi, no są lokalsami, no to będę jechał za tą ekipą. I tutaj, gdyby nie ta ekipa, to w ogóle bym pojechał, poddał się, bo nie miałem nawet możliwości sprawdzenia, gdzie są te miejscowości. Także wielkie podziękowania dla Wiktorii i jej ekipy, która mnie przygarnęła i jeździła ze mną. Bez was bym nie dał rady. Pamiętam jedną górkę, która dała nam konkretnie w kość, była w ogóle w totalnie. To była górka tam na Sosnowej. Ta trasa śni mi się po nocach, ona była kurde miażdżąca. A były w ogóle, my zrobiliśmy tylko jedną linię z tych pięciu chyba, które tam były. I narobiliśmy tyle kilometrów, że naprawdę było grubo. Tak. Chcemy uwiecznić cały Kraków, jak byliśmy. Pamiętam właśnie te zakończenie, były standy. Najlepsze to było kółko właśnie graniaste, jak jeździli w ciebie, wjeżdżali, to był największy fan. I najbardziej utkwiło mi w pamięci jeden moment, jak tam gościu jakiś łysy na fiksie z browarem był nie do zajechania. Chłop kurde robił te stójki tu, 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 tu. Normalnie później już zaczął zdejmować spodnie i chciał dupę pokazywać.
A. Nie, był Rajdka.
Wszyscy zaczęli krzyczeć, pokaż dupę, pokaż dupę. <laughs> To było najśmieszniejsze.
On na Flecenie.
Nie dziwię się, że wygrał, był po prostu kurde kozakiem.
To zakończenie chłopaki z Krakowa zrobiliście miażdżące, kurde, szafoba za to.
Yeah!
Jak tam Staszek?
I am Optimus Prime.
Dawaj!
No main race był srogi, to było ostre katowanie, była zajebista pogoda, bo było mega ciepło, nie wiał wiatr, było sucho i no to był turbo wysiłek, nie? I tutaj właśnie fajne było to, że na początku myśmy kompletnie nie ogarnęli, o co chodzi. Wiedzieliśmy plus minus, czego się spodziewać, no ale nikt jakby nie wiedział, no, z czym to się je. Się spiknąłem z Filipem, który startował na żółtym składaku i razem ciskaliśmy punkty i wtedy to szło zajebiście, aż do momentu, jak mnie poskładał skurcz i potem Filip sam pojechał, a ja już wróciłem.
Dawaj! Jest, siedzi.
Chciałem pozdrowić Janusz? Nie.
Tak.
Janusz? W kasku snowboardowym z braku Poznań. Jak mnie poskładało po trzeciej godzinie main race'a, jak zszedłem z roweru, jak mnie dwa uda sparaliżowały, że się wywaliłem na ryj.
<laughs> To pierwsze, co zrobił, to z fajką w buzi schylił się nade mną i zaczął mnie masować, także do tej pory mnie boli. Jak o tym sobie myślę, no ale mi na pewno to pomogło.
A jak, prosta sprawa.
Ja miałem taką blokadę, bo po pierwszych 2 godzinach stwierdziłem, że nie, ja to pierdzielę. Nie, nie pierdzielę, ja powiedziałem, że ja to pierdolę, że już nie będę jeździł, <laughs> było za ciepło, byłem zmęczony, wszystko mnie bolało, pot mi wchodził wszystkie rany na dupsku, które miałem od tego ciągłego jeżdżenia. I wtedy przychodzi do mnie Stachu z bananem i wodą i mówi: stary, zajebiście ci idzie. Dawaj, dawaj, pijesz i jedziesz dalej.
Najlepsza to była miejscówka u grubego kolarza i Tobisa. <laughs> Co Wiksę kręcili. PCMC jest tak zaaranżowane, że po prostu każdy punkt jest przemyślany do cna. I odbierasz paczki, lecisz do drugiego, biegi, kurcze, sprinty, z roweru musisz zejść. No po prostu wszystko jest pomyślane od A do Z. Wielki sztos.
My to mamy peleton PiS, także nie ma co focić.
Zorganizowanie tego kampusu, dogadanie z tymi wszystkimi władzami to było coś wartego naprawdę szacunku i podziwu. Jeszcze fajnie było, ci wszyscy ludzie, którzy byli ustawieni na punktach, naprawdę <laughs> szacun za to, że robiliście to z takim uśmiechem i z taką radością.
Pięknie wyglądasz!
A dziękuję, ty też. Jak zawsze zresztą.
Dziękuję! Właśnie dziewczyna Pirate Girl, tak. Pozdrowienia, zrobiłaś to super, super energia i miazga totalna. Gruby kolarz, Tobis i wszyscy inni, którzy stali na punktach. Mega wam dzięki, że zrobiliście taką atmosferę. To wszystko tam było naprawdę na wysokim poziomie.
Nogi z dupy wychodzą.
Wiem, stary. Czułeś?
Skończyłem.
Elegancko.
Z jednym manifestem z D.
Elegancko.
Naprawdę dobra robota.
Ile masz? 3 z manifestu D.
Stary. Kurczę, szacun.
No jak poczujesz, że ci burczy w brzuchu na rowerze, to już jest kiła mogiła.
A nie dojadaliście po drodze?
No, to jest Totalnie.
Nie.
To lipa, stary, no.
Dlatego, no.
I ludzie, którzy robili jedzenie. Jezu, to jedzenie było super. To jedzenie było tak dobre i tak uzupełniło kalorie, że...
Radek nie dojechała, bo ja nie umiem lewo prawo.
Ale stromo to tutaj jest. Usta. Nie no, na luzie. O kurde, ty.
Leć. I co, Stachu?
Co, nic. Chciałem, żeby ktoś się zmęczył wjeżdżając tam po prostu.
Podziękowania dla ludzi, którzy zrobili to PCMC. Mam nadzieję, że Częstochowa będzie jeszcze większym sztosem. Już się szykujemy tam. Podziękowania dla całego Spicy, że zrobiło tak dobrą robotę, pojechało z nami. Atmosfera, która panowała, była mega sztosem. I dla Denisa, który zorganizował ten cały wyjazd. Praktycznie od A do Z. Stary, zrobiłeś dobrą robotę. Koniec.
Tak?
No.
No i git.
Nie ma co. I teraz szybki overview.
Kurwa, jebany chuj. Mogę do ciebie telefon wrzucić?
Ale miazga to jest totalna.
I kurde. Jakby... Kurwa, zgubiłem wątek, człowieku.
Dobra, stary, na luzie, musisz się wczuć. O, powiedz właśnie.
Marihuana zabija, stary.
Zgniotę cię, gościu. Ty, widziałeś?
On ma się w dupie.
No chłopie, jak...
My musimy... Ogólnie warsztat jako miejscówka to... <laughs> Pozdro. To, co się działo na PCMC, to zostaje na PCMC. Takie motto według mnie idzie za całym wyjazdem.